Halo, witamy Państwa ze Stadio Abanca Balaidos w Vigo.
Están los jugadores del Valencia visitantes.
Na trybunach wspaniała atmosfera i liczymy na to, że przed nami arcyciekawe spotkanie. Mecz skomentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zbliżamy się już do pierwszego gwizdka tego spotkania La Liga. Drużyna Celty Vigo zmierzy się z Walencją.
Con el Iván
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
con el Núñez, con el dos, Manu Sánchez, con el siete, Carles Pérez, con el ocho,
Zapoznajmy się może z wyjściowym składem Celty Vigo.
cinco,
Tradycyjne jeden cztery cztery dwa zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
Zobaczmy, jakim ustawieniem zagra dzisiaj Walencja. Na bramce Mamardaszwili. W linii obrony Thierry Correia wystąpi razem z Gają na bokach. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu.
que no decaiga Balaídos. Partido a punto de comenzar.
No to zaczęło się. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Castillejo. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Iago Aspas znalazł się w centrum zainteresowania przed tym meczem. I chyba nie może być inaczej.
No tak, to jest taki ktoś, dla kogo rzut wolny jest jak karny. Ze stojącej piłki sieje spustoszenie, ma świetne.
Gol, proszę Państwa! No i rozwiązał nam się worek z bramkami.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
No to mamy jeden do zera.
Con el siete, Carles Pérez.
Samu Castillejo. No i strata, nie mają piłki. Castillejo. Piłkarze Walencji coraz śmielej sobie poczynają. Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. Może teraz wyrównać? Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Zaraz w polu karnym może być gorąco. Walencja z szansą na bramkę wyrównującą. Piłka szybuje w pole karne. Castillejo. Nie będzie gola! A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Jonathan Bamba. Larsen. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Jaki obraz gry wyłania się z tej pierwszej połowy? Mnie podoba się postawa gospodarzy. Nie tylko prowadzą, ale też grają swoje.
Tak, prowadzą jeden do zera, więc teoretycznie zespół może mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Tyle, że taki wynik to żadna przewaga. Nawet jedna przypadkowo stracona bramka może zniweczyć cały dotychczasowy wysiłek drużyny. Muszą zachować koncentrację, a najlepiej coś jeszcze strzelić.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Bomba w górę! Gramy! Może teraz wyrównać? Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Rozległ się gwizdek. Ruszamy! Przed nami druga połowa tego spotkania. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. I teraz rzut wolny. Tak nie można grać. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Musi to strzelić teraz! Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej.
Popatrzcie Państwo, przyjmuje piłkę w naprawdę trudnej pozycji, tyłem do bramki, obraca się i pewnie ładuje piłkę do siatki. Co za rozeznanie w sytuacji.
Gol del Valencia.
Mamy remis. Jeden do jednego.
Con el diecinueve, Rachi.
Larsen. Iago Aspas.
Llamada para Alfonso Agulló.
Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką.
Tu hijo Fonso te espera en recepción. Repetimos, Alfonso Agulló, Tu hijo Foncho te espera en recepción.
Iago Aspas. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Zapowiadało się nieźle, ale na zapowiedziach się skończyło. Gabriel Paulista. Zagranie do Korei. Castillejo. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Tapia. Bamba z piłką. Kibice chcą strzału. Uwaga, strzał! Tak, piłka w siatce! Znowu prowadzą.
Spójrzmy na tę piękną bramkę raz jeszcze. Przyjmuje piłkę tyłem do bramki, po czym zręcznie się obraca i strzela. Takie zachowanie wymaga doświadczenia i spokoju.
Marca
Mamy teraz wynik dwa do jednego.
Vigo. Con el siete, Carles Pérez.
Uroš Račić. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Uwaga, słupek! Nadal groźnie! Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. No i nici z tej dobrej akcji. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Kłopot z rozegraniem. Jeszcze tylko pięć minut i aż pięć minut, bo jednobramkowe prowadzenie łatwo stracić w końcówce. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Castillejo.
Decyduje się na strzał. Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Centra w pole karne. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
Fantastyczny występ. Taką grą wnosi naprawdę wielką jakość do swojej drużyny.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Może teraz wyrównać? Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Musi to strzelić teraz! Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam... Kibice chcą strzału. Uwaga, strzał! Decyduje się na strzał. Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale...